Tak, tak, moi drodzy, jestem właśnie w domu rodzinnym. Wstałam, leżę jeszcze w sobie w łóżku, bo mama sprząta kuchnię, a ja potrzebuję tam wejść. I co? Będę... O! Będę zaraz szła z psami na dwór, do wyprowadzenia są aż trzy. Mm, zrobię cardio i później cały dzień totalnie luźny. Więc zaczynamy tego vloga z pobytu w domu rodzinnym.
Like, whenever I watch my old videos of when I was in twenty twenty or twenty twenty-one.
Jak w trasie?
Już ciężko, ale końcóweczka, dwie godzinki.
Pędzimy właśnie do Warszawy. Zostawiliśmy psiaki i zaczynamy podróż zwaną życiem. <laughs> Zaczynamy podróż pod tytułem Mistrzostwa Świata. Pieski zostały w domku. Ja nawet nie wiem, czy mnie w ogóle widać, ale o, tak na pewno będzie lepiej. Mm, jedziemy do mieszkania, pakujemy się w dniu jutrzejszym, robimy trening i dopinamy wszystko na ostatni guzik, żeby wylecieć w środę na naszą przygodę. Ja jestem pewna, że to będzie fantastyczny wyjazd. Miejsce, do którego lecimy, jest dla nas totalnie nieznane. Mamy już mniej więcej plan podróży i plan zwiedzania w trakcie tego oto pobytu. Ja jestem podekscytowana, zaczęło do mnie docierać, że to już teraz. Mm, I to tyle. Odprawy czas start, kawka i jak widać tutaj do Japonii naprawdę sporo papierologii nas czeka. Trzeba dodać wszystkie dokumenty, jeżeli chodzi o mm, zameldowanie się w hotelu. Teraz rejestruję się na jakiejś stronie mm, odprawy celnej. Nie wiem, jak mamy to używać, ale tak jest napisane, mm, żeby to zrobić, więc to robię. I wydaje mi się, że wszystkie dokumenty mamy już ogarnięte. Nie mogę nas odprawić, jeżeli chodzi o linię lotniczą, bo kupowaliśmy bilet za pomocą pośrednika i pan na infolinii powiedział mi, że odprawimy się po prostu jutro przy bramkach, kiedy będziemy nadawać bagaże. Tak więc wydaje mi się, że wszystko jest już ogarnięte. Trzeba się spakować, mm, przynieść walizki z komórki i wrzucać powoli rzeczy, zrobić trening. Dzisiaj dość długi trening, bo robię i górę, i dół na jednej jednostce treningowej. Mm, Mam jeden trening personalny i pakowanie. To trzeba przemyśleć, na spokojnie to ogarnąć i jak to będzie już domknięte, to wszystko mamy. A, i musimy jeszcze kupić te nakładki na szyję, bo mieliśmy, zgubiliśmy, nie wiadomo gdzie są, Mm. I chyba tyle. Wieczorem przyjeżdża do nas y, koleżanka, bo ona leci ze mną na te zawody. Mm. I tak, tak, chyba reszta jest już obcykana. Ciśniemy ze śniadaniem. Jest godzina dwunasta trzydzieści. Skończyłam całą papierologię, zapisałam sobie moją całą listę do spakowania się. Uwielbiam robić listy, wtedy mam pewność, że nic nie zapomnę. A teraz jak stoję, to już widzę, czego nie wpisałam na tą listę. Na pewno muszę zabrać te białka jajek ze sobą do bagażu nadawanego i spray od Gymbeam do smażenia, jeżeli będziemy sobie robili tam posiłki. Chcę zabrać sporo składników takich suchych tutaj stąd, żeby nie musieć sobie zawracać głowy przez te pierwsze dni na robienie zakupów, żeby jak najwięcej odpoczywać i się mm, nie stresować, że nie mamy nic do jedzenia, więc to na pewno musimy jeszcze dopakować i na pewno muszę to zapisać na listę. Ale zawsze jest mi łatwiej tak się pakować, bo wiadomo, wrzucam do walizki, odhaczam to, to, to mam. Tak więc moja polecajka, zawsze zapisuję sobie też mm, jakiś tam plan na moje, mm, jak to się nazywa? Outfity, co będę mniej więcej nosić na ten wyjazd. Tak myślę, że dwie pary jeansów totalnie mi się sprawdzą, bo na początku pewnie nie będę w ogóle w nich chodzić, później już po zawodach, jak gdzieś tam będę się chciała ładnie ubrać i będziemy gdzieś jechać, to pewnie je użyję, a tak to będzie przeważał dres, leginsy i takie mm, wygodne ubrania, do tego outfity treningowe, bo normalnie będziemy musieli tam trenować i znaleźć jakąś siłownię. I to tak, lecę się pakować dalej, ale dużo już ogarnięte. Muszę wyjąć walizkę z łóżka i zacząć wrzucać tam powoli wszystko, żeby mieć to dzisiaj spakowane. Jak przed każdym wyjazdem, zrobienie prania to jest kluczowa część, bo mieliśmy mega dużo brudnych rzeczy. Bielizna nam musi wyschnąć, piżamy nam muszą wyschnąć, więc ogarniam tutaj tą część sprzątania, żeby móc bez problemu wieczorem dopakować rzeczy do walizki. Mm, zrobiłam właśnie nam śniadanie, już je zjedliśmy i teraz ogarniamy jak najwięcej się da, jeżeli chodzi o tą część spakowania się, bo czeka nas jeszcze dość długi trening, jak już wspominałam, a na wieczór wolę mieć do zrobienia jedynie dopakowanie paru rzeczy niż ogarnięcie całej walizki. Wszystko robię łącznie z moją listą, o której Wam wspominałam. Mm. I tak mi jest najprościej, bo w międzyczasie jak mi się coś przypomni, to sobie tam dopisuję, a mózg mi nie szaleje z natłokiem informacji i przypominających się części, które trzeba schować do bagażu.
Dobra, tutaj pościel, to zaraz wywiesimy. No i tak leci właśnie dzień przed wyjazdem. Trochę Armagedon, ale szczerze dość na spokojnie ten Armagedon na razie przebiega. Oskar mi podjechał do sklepu kupić bronzer, więc z takich organizacyjnych rzeczy to nie jest tragedia. Musimy pójść do sklepu właśnie kupić te poduszki na kark. Ym, I tyle. Sporo do ogarnięcia, ale na razie na, na chillaucie, że tak powiem. Więc trzeba po prostu przetrwać ten dzień i bardzo wcześnie wstać rano, bo o szóstej trzydzieści musimy być na lotnisku. Czekamy na Wikę, aż dojedzie. Tak to wygląda. Wyglądam troszeczkę niezbyt, bo muszę sobie zrobić fryz, ale aktualnie jak jestem już na biegu i w takim trybie ogarniania tutaj wszystkiego pod wyjazd, to wolę takie rzeczy związane z niewyjazdem zostawić na koniec i sobie wtedy je już na wyłączonym autopilocie poogarniać. Tak więc kończę tutaj wywieszanie prania i lecę pakować walizkę. Makijaż na dzisiejszy dzień zrobiony. Wyszedł w sumie bardzo fajnie. Powiem Wam, że użyłam innego podkładu, bo tamten schowałam już do walizki. Mam tutaj taki podkład z Fenty. Poleciła mi go koleżanka. Jest on dość matowy, taki mocno mm, kryjący i serio, bardzo fajnie wygląda, ale on jest jasny, więc ja sobie przyciemniłam go mm, takim czymś od Han. To było tanie, kosztowało jakieś piętnaście złotych. I na tej podstawie zrobiłam swój makijaż, więc chyba przekonam się do tego podkładu i będę go, wow, i będę go używać mm, na takie wyjścia, gdzie będę potrzebowała bardziej mm, przykrytą twarz. Poza podkładem mam jeszcze na twarzy korektor. Jest to ten oto produkt. I bronzer, on jest bardzo ciemny, używałam go kiedyś na zawody, ale tak delikatnie, delikatnie sobie go użyłam i to w sumie tyle. Gdzie jedziemy? Na trening. Oskarek jedzie mnie wspierać w moim ostatnim treningu przed wylotem. Robię dzisiaj dół i górę, bo wczoraj nie trenowałam, z racji tego, że byliśmy ogarnąć kościół, musieliśmy pogadać z księdzem, dogadać termin wesela, godzinę wesela, no i poprosić księdza, żeby mogło się to odbyć w piątek. Więc Wesele będzie w piątek. Śmieszną anegdotkę powiedział mój dziadek, ale nie będę jej tutaj powtarzać z racji na poprawność, nawet nie polityczną, a poprawność jakąś słowną i obrazy niektórych osób, które mogłyby to usłyszeć, ale to było turbo śmieszne. Um, I tak, dzisiaj dość długi trening, bo robimy dół, górę plus interwał na koniec. Jest to ostatni interwał tutaj w Polsce, a na wyjeździe zobaczymy. Nie wiem jak z airbike'iem w Tokio. Mam nadzieję, że będzie, bo jeżeli ja będę musiała nadal robić ten interwał na jeszcze dwóch treningach w tym tygodniu, to będę musiała wejść na bieżnię. A coś nie bardzo mi to jest po drodze. Więc trzymam kciuki, żeby ten airbike jednak był, a jak nie, to coś wymyślę. Ty co dzisiaj trenujesz?
Eee, F B W.
Czyli podobnie. Dojeżdżamy już na siłownię. Mm, a jeszcze jedno. Ukruszył mi się ząb przed zawodami, czajcie to? Wczoraj ukruszył mi się ząb. Ale nie, <laughs> ale nie jest to aż tak mega widoczne.
I to jedynka.
Jak ktoś nie wie, to wydaje mi się, że nie ogarnie, chyba że teraz ktoś zauważy, jak o tym powiedziałam. Jestem umówiona na dwudziesty dziewiąty styczeń, żeby do wesela to naprawić. A na zawodach ze sceny to tego nie widać, to tam pal sześć. Ale mimo wszystko, akurat musiał się ukruszyć teraz. Nie mógł na Wigilię na przykład, tylko dwa dni przed wylotem. No ale trudno. Halo, gdzie jesteśmy?
Lotnisko.
Hello! Tak bluruję, że was nie widać, ale idziemy do samolotu. Lecimy w kosmos.
Biegniemy do gate'u. To jest mega duże lotnisko, a my wysiedliśmy w F, biegniemy do B. Mm, ale będziemy na czas. Wszystko jest git, tylko musimy streszczyć dupę, bo gate jest otwarty od dziesięciu minut. Cardio. Dzisiaj miało nie być cardio. W sensie nie będzie, bo nie ma czasu, ale za to jest bieganie po lotnisku.
Teraz czuję taką bezsilność, jak ja wyglądam jak lud. <laughs>
Lecimy dwanaście godzin.
No, nie wiem, jak ja to wytrzymam.
Ja też. Ale e, taki przydatny tip. Nastawiałam sobie budziki co godzinę do dwudziestej, żeby wstawać, rozprostowywać nogi i chodzić tutaj po samolocie, bo lecimy dwanaście godzin. Mm, co godzinę.
To ile? A.
Więc żeby nie zatrzymywała mi się woda, będę sobie robiła spacer do toalety i z powrotem, albo jeszcze trochę. Postoję, poruszam się i będę siadać. A wysypało mi twarz i tu mnie boli. Mm, a o dwudziestej to jest ostatni budzik, bo planuję iść w kimę. Spaliśmy dzisiaj krótko, ja nie spałam podczas pierwszego lotu specjalnie, żeby pójść spać teraz. Dolatujemy o ósmej, więc to mega istotne, żebyśmy się przespali mm, w połowie tego lotu i udawali, że ogarniamy nową czasoprzestrzeń i godziny, jakie tam będą. Ogólnie to mam już dosyć tego lotu. Nie mogę zasnąć w tym samolocie. Zostały nam trzy godziny. W Polsce jest jakoś dwudziesta czwarta. Tak, i myślę, że to jest problem, że planowałam zrobić w ten sposób, że wstałam dzisiaj rano, w ciągu dnia byłam zmęczona i że położę się spać po prostu na tym drugim, długim locie. Jednak nie mogę, kurde, zasnąć, nie wiem ile ja spałam, może z trzy godziny. I tak teraz siedzę i staram się usnąć, ale nie idzie mi to. Czekam, aż będą dawać śniadanie, zjem sobie wtedy swój posiłek, bo robię się głodna. Mm, I tyle. Trzy godziny, trzy minuty zostały. Oskar śpi całą trasę.
Ja ziewam, a nie mogę zasnąć. Oskar śpi całą trasę. Nie wiem, jak on to robi. On śpi chyba z dziesięć godzin trasy, więc zazdro. W pierwszym samolocie też spał, więc nie wiem, co jest grane ze mną, ale nie mogę spać. It's me. Przyszłam siku, bo znowu zachciało mi się siku. Jeden plus tego, że ja nie śpię, jest taki, że piję naprawdę dużo wody w trakcie tego lotu. Mm, ale tak poza tym, no to słabo. Spałam, myślę, za trzy godziny, tak na serio, resztę to leżę, oglądam film, staram się jakoś znużyć, ale totalnie mi to nie idzie. Mm, tak jak mówię, różnica czasu tutaj robi mega dużą e, istotność, bo w Polsce jest dwunasta w nocy. Lekko wysuwałam mi twarz przed wyjazdem, ale w trakcie lotu umyłam buzię, nawilżyłam swoim kremem na noc, nałożyłam sobie serum i jeszcze umyłam zęby. Więc ogólnie lot przebiega spoko, czuję się komfortowo, nie spociłam się, jestem czysta. Tutaj jest do dłoni krem, którym można posmarować i taka odświeżająca mgiełka do ciała, więc mega, mega spoko. W samolocie nie jest zimno, a to mega plus, bo zawsze zamarzam. Tutaj siedzę bez bluzy i jest ok. No ale nie śpię, więc zapewne też dlatego. Chociaż Oskar śpi i też nie mam bluzy, więc jest git. Mam nadzieję, że słychać. Idę, porozciągam się, wezmę sobie jeszcze jedną wodę i czekam, aż zapalą światło. Nie mam nawet co robić, z kim gadać i tak dalej, więc tak. Hello, Tokyo! Oh my goodness! Dzień dobry, ktoś się obudził. dziesięć godzin snu, zero wstawania do toalety. Już widzę twoje stopy i kostki, jak wysiądziemy stąd.
Miałem challenge, nie wstaję do momentu, aż wylądujemy.
I pęcherz ci na lotnisku wybuchnie.
W końcu będę miał duże nogi.
<laughs> Czekamy na posiłek. Ja mam swój tuńczyk, ogórek kiszony i jogurt, więc jak to otworzę, to Oskar wyskoczy przez okno. Oglądam sobie serial. Nie, to jest film. Już go w sumie kończę, bo tak go męczę cały lot. Czekam na kawę. Coś powiesz?
Aaaa.
In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, why can't I see your face? You feel the same way, why don't you say my name?
Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paralyzed, yeah, where can I see your face? Feel the same way.
Jak sytuacja twoich spuchniętych nóg?
No, ledwo ułożyłem stopy do butów.
<laughs> Dlatego ja ubrałam takie obuwie narciarskie. Tutaj nie spuchną giry, zawsze wsadzisz. Na wlocie wypełniacie coś takiego. Ja to zrobiłam online, ale niestety nam się nie wygenerował kod Q R, więc musieliśmy wszystko zrobić od nowa.
Jesteśmy na miejscu. Mega się cieszę, że mogę tutaj być i w tym momencie zaczynam swoją kolejną sportową przygodę i pędzę dalej, żeby dotrzeć już do miejsca docelowego w Tokio, do naszego apartamentu. A tymczasem bierzemy walizki i pędzimy.
Powiedz, że jesteś zmęczona i wyglądasz źle, nie odpowiadając, nie opowiadając ani słowa na temat podróży. Jak ja wyglądam w ogóle? Biała jak mąka. Tragedia. My jeszcze nie, nie na miejscu.
Moi drodzy, jesteśmy w naszym apartamencie. Jest to małe mieszkanie. Mamy tutaj salon, sypialnię, która jest przedzielona taką ścianką, rozkładającą się ścianką działową. Nie wiem, co ja powiedziałam przed chwilą. To chyba nie ma sensu, ale zrozumiecie, o co mi chodzi. Ja jestem padnięta, nie mam siły, zasnęłam przed chwilą na godzinę, teraz się przebudziłam, piję wodę, żeby mm, dobić do liczby, jaką mam dzisiaj wypić. Zjadłam wszystkie posiłki mm, i idę spać. Odezwę się do Was jutro, bo dziś mam wrażenie, że mój mózg wyparował albo wypadł gdzieś na trasie. Tak więc do zobaczenia jutro i jutro Wam już więcej tutaj pokażę. Aż mam spuchniętą buzię, widać to przez tą dwugodzinną mm, ilość snu. Więc do jutrka. Dzień dobry, moi kochani. Ja wstałam jakieś trzy godziny temu. Jak widać, samolot mi nie służy, bo mam syfy wszędzie na twarzy. Co? Ja idę właśnie na zakupy do sklepu. Mm, Wika jeszcze śpi, więc nie chciałam w domu za bardzo hałasować. Więc idę zrobić zakupy i tak odwaliłam maniany z rana, bo wiecie, co zrobiłam?
Było mi mega zimno. W ogóle jak ja mam syf na buzi, ja pierniczę. Było mi mega zimno i chciałam sobie zrobić herbatę. I zapomniałam, że jak zapalę światło, to wszyscy będą z niego korzystać, bo my mamy taki apartament bez ścianek działowych, tylko taką przesuwną, więc chyba ją zdenerwowałam. Ale jak wrócę, to postaram się ją przeprosić. Teraz idę właśnie do sklepu kupić jakieś jajka na śniadanie. Pokażę wam, jak to tutaj wygląda. I idę sobie taką uliczką. Dzieciaki idą do szkoły. Więc tak. Ogólnie fun fact, tutaj nie ma w ogóle żadnych śmietników, a jest tak mega czysto, że jestem pod wrażeniem. Tu są wszędzie pozamiatane podłogi. Tu widzę tylko tego syfa. Dobra, pokażę wam coś ze sklepu, bo moja twarz nie nadaje się do nagrywania. No nie, białka jajek, do tego masło migdałowe, jedno jajko i jakieś tam warzywa.
Eksportuję właśnie vloga i nie mogę patrzeć na tą gębę z takimi syfami, no ale nieważne. Leżymy w apartamencie, zjedliśmy śniadanie. Ja bardzo chciałabym dzisiaj coś pozwiedzać, wyjść na miasto, mimo że jest zimno, tu jest pięć stopni. Jest serio zimno. Wzięłam czapkę, szalik, rękawiczki z Polski i to był dobry pomysł. Mam moonbuty, więc to też był genialny pomysł, mimo że na lotnisku wyglądam jak psycholka. Mm, I chciałabym dzisiaj coś pozwiedzać. Dodatkowo chciałabym...
Już to powiedziałaś. Już to mówiłaś, że chcesz coś pozwiedzać.
<laughs> No mówię to drugi raz, żebyś to wziął do siebie.
Mhm.
Yy, dodatkowo potrzebuję zrobić dzisiaj... No kurde, uważaj. Dzisiaj i jutro trening, więc musimy znaleźć jakąś siłkę na dwa dni. Później będziemy już w hotelu, gdzie są zawody, tam jest siłownia, więc tam już nie będziemy musieli szukać. A po zawodach to zrobię sobie pewnie jakiś reset do wyjazdu i będę trenować już po prostu w Polsce. Więc tak, mam przekrwione oczy. To znak chyba, że są zmęczone. Ale nie przylecieliśmy tu, żeby leżeć. Nie mogę się wysłowić.
Co ty gadasz? Ja pierdolę. Tego nie mogę. Gadasz jak napierdolony.
No. Nara. Um, rano śmiałam się do Oskara, że mamy jetlaga, bo nie możemy spać. Później stwierdziłam, że go nie mamy, ale chyba jednak coś jest nie tak z naszym rytmem dobowym. Wstaliśmy o piątej trzydzieści i ogólnie, gdyby całe mieszkanie o tej godzinie wstało, byłoby spoko, bo ogarnęlibyśmy się i dużo byśmy mogli dzisiaj zobaczyć, bo tutaj o osiemnastej, tak jak w Polsce, jest już ciemno. Ale Wika spała, więc staraliśmy się być mega cicho, zjedliśmy śniadanie, położyliśmy się jeszcze do łóżka, bo nas mega muliło i usnęliśmy. Wstaliśmy teraz, jest godzina osiemnasta, jest ciemno.
I to chyba tyle z naszego dzisiejszego dnia. Zakładam, że pójdziemy na siłkę mm, i w ten sposób zrobimy sobie jakiś fajny spacer, popatrzymy, co tutaj się dzieje dookoła, ale tak poza tym, no to dzisiejszy dzień nadaje się do wywalenia, gdyż z naszego planu zwiedzania nic nie pyknie. Jutro, mam nadzieję, zaczniemy zwiedzać miejsca, które mam zapisane i do końca wyjazdu ogarniemy całość tak, żeby zobaczyć jak najwięcej. A dziś zostawiam taki dzień na regenerację i na odpoczynek po tym masakrycznym, przynajmniej dla mnie, locie.
Z moimi problemami, ale dotarliśmy na siłownię. Jestem pod wrażeniem, bo myślałam, że już nie znajdziemy miejsca, żeby dzisiaj trenować. Słucham? Tak. Żeby tu przyjść. Ale tutaj dość tanio. pięćset pięćdziesiąt to jest piętnaście złotych. To mega, <laughs> to w chuj tanio. Dobra, ubieramy się i spadamy stąd, bo już pani na nas krzyczy, że mamy buty na nogach. Bo to jest basen razem i dlatego. Jesteśmy na siłowni, tutaj nie można nagrywać, więc tak na szybko nagrywam do mamy wiadomość, żeby jej powiedzieć, że żyje. E, jest śmiesznie, bo są sami Japończycy i my wyglądamy, jakby nas ktoś tu przypadkiem wrzucił i kazał poćwiczyć. Jak ci się podoba?
Nie no, śmiesznie, śmiesznie.
Pani nas wywaliła z toalety, bo nie można w butach. Ogólnie nie ogarniamy nic aktualnie, jeżeli chodzi tutaj o jakieś zasady. Więc stwierdzam, że bardziej jeszcze mi się podoba ten kraj, bo nic nie wiem, co się dzieje. No, idziemy zrobić trening, mamy dwie godziny.
It's like we met before. I always get ignored. I don't exist. I'm sick. It's alright, I'm fine. I'm just passing the time. I need you in my life. When I'm with you, I can't move. It feels like I'm losing my mind. Paralyzed, yeah, I kinda like it.